Poznaj Emily Pierce, sceptyczkę duchowości w wieku około trzydziestu lat, która przeszła doświadczenie na granicy śmierci, N D E, po dramatycznym wypadku samochodowym, który odmienił jej życie. Kiedy jej świadomość zaczęła znikać, wpadła w krainę, która zniszczyła jej przekonania, odkrywając niepokojące prawdy o ciemnej stronie istnienia. A co jeśli wszystko, w co wierzysz o rzeczywistości, ma być zniszczone? Co jeśli niewidzialne siły istnienia czekały, aby ujawnić swoje przerażające prawdy? Przygotuj się. Nie uwierzysz, jakie przerażające rewelacje Emily odkryła w głębi ciemności. Jakie straszne prawdy czekały na Emily w jej podróży na granicy śmierci. Czy jej spostrzeżenia na zawsze zmienią twoje postrzeganie życia i śmierci? Nie zapomnij polubić tego filmu i subskrybować, aby odkrywać więcej umysłów wykraczających poza znane granice. W ułamku sekundy czas zdawał się zapaść. Świat wokół mnie zniekształcał się, jakbym oglądał spowolniony film o własnym życiu. Czułem zimny metal przylegający do mojej skóry, ciepło ulatniające się z moich kończyn. A potem nadszedł wstrząs. Nagły, gwałtowny, a jednak w jakiś sposób odległy. Hałas łamanych szyb i zniekształconej stali brzmiał jak echo z innej rzeczywistości. To było surrealistyczne, jakbym był zarówno w samochodzie, jak i na zewnątrz w tym samym czasie. Unosząc się ponad moim złamanym ciałem, ogarnęło mnie głębokie poczucie spokoju. Patrzyłem w dół, widząc swoje bezwładne ciało złożone w sposób, który wydawał się obcy, obcy. To nie byłem ja. Nie mogłem pojąć, jak to możliwe, że obserwuję własny upadek bez zalewającego mnie uczucia przerażenia. Zamiast paniki czułem niezwykłą harmonię. To tak, jakby czas zdjął warstwy istnienia, zostawiając mi tylko czystą świadomość zalaną spokojem pośród chaosu. Gdy tam unosiłem się, uwolniony od trosk mojego doczesnego życia, dziwna ciemność przyciągała mnie. To nie była zwykła ciemność, którą wyobrażasz sobie, zamykając oczy. Była gęsta, niemal namacalna, budząca ciekawość. Pociąg, który był zarówno pocieszający, jak i niepokojący. Szeptała obietnice wglądów, które długo były pogrzebane pod powierzchnią mojego jawnego życia. Uczucie oderwania otuliło mnie jak ciepły uścisk, zachęcając do odkrywania tego nowego stanu istnienia. Nie mogłem się powstrzymać od zadawania pytania, co kryje się poza tą ciszą? Jakie prawdy odkryję, jeśli naprawdę zdecyduję się wkroczyć w nieznane? Czułem, że zachodzi przejście. Podróż czekała na mnie tuż za zasłoną tej ciemności. Każda włókno mojego istnienia balansowało na krawędzi, zatrzymane pomiędzy życiem, które zawsze znałem, a rozległym, nieograniczonym otchłanią, która zapraszała mnie do zrozumienia, co kryje się wewnątrz. Mogłem dostrzec wezbrane światła tańczące w cieniu, każde z nich niosące ze sobą znaczenie, odbijające ukryte głębokości egzystencji, których większość boi się skonfrontować. Cienie unoszące się wokół mnie zdawały się lśnić, ukazując fragmenty zapomnianych wspomnień, minionych wyborów i głosów, które dawno milknęły, wszystkie zlewające się w pryzmat kolorów, które śpiewały o życiu i śmierci.
Urok przyjęcia tej ciemności był przytłaczający, ciągnąc mnie bliżej, jakbym był przeznaczony do rozwikłania jej złożoności. Co oznacza naprawdę oddać się ciemności? To pytanie wisiało w mojej głowie, kuszące i głębokie. Drażniło głębiny objawienia, którego jeszcze nie mogłem uchwycić. Czułem, jak przybliżam się, zastanawiając się, co czeka mnie po drugiej stronie zrozumienia, gotów nurkować w tajemnice, które szeptały pod powierzchnią świadomości. Kiedy oddałem się tej ciemnej stronie, niepokojący dreszcz przeszył mnie, wnikał głębiej w moją istotę. Pustkowie rozciągało się bez końca przede mną, malowane odcieniami szarości, które zacierały granice między rzeczywistością a koszmarem. Cieniowe postacie majaczyły w oddali, ich formy przesuwały się, ale były stabilne, obserwując mnie z intensywnością, która wydawała się przeszywająca. Nie było w ich spojrzeniu osądu, jedynie uznanie mojego istnienia w tym opustoszałym królestwie. Było to mroczne, ale w tej mroczności poczułem niezwykły iskierkę ciekawości palącej się wewnątrz mnie. Jakie prawdy kryją się w tej otchłani? Zastanawiałem się, serce mi szybciej biło, gdy strach owinął mnie swoimi lodowatymi palcami. Ciemność wydawała się dusząca, jednak przyciągała mnie bliżej, zachęcając do odkryć. Uświadomiłem sobie, że strach często działa jak kompas, prowadząc nas do nieodkrytych zakątków naszej psychiki. Czy strach mógłby być bramą do głębszego zrozumienia? Pytanie to powtarzało się w mojej głowie, podważając wszystko, co sądziłem, że wiem o wrażliwości i sile. Chociaż czułem dyskomfort, postawiłem niepewny krok do przodu. Ziemia pod stopami wydawała się niestabilna, prawie szepcząca, odsłaniając sekrety z każdym ruchem. Nie wiedziałem, że każdy cień krył lekcję, objawienie, które czekało na ujawnienie. Powietrze gęstniało od napięcia, a gdy zagłębiałem się w ciemność, moje zmysły się wyostrzały. Otulało mnie poczucie introspekcji. Wydawało się, że sama esencja mojej istoty rezonuje z tą sferą. W oddali mignięcia światła tańczyły chwilowo, kusząc mnie przebłyskami tego, co mogłoby być. Moje tętno przyspieszyło. Czy te mignięcia mogłyby być chwilami wglądu, odbiciem prawd, które od dawna tłumiłem? Pełen zapału i niepokoju posuwałem się naprzód, a moje otoczenie zmieniało się z każdą myślą, którą rozważałem. Kształty zniekształcały się wokół mnie, odzwierciedlając zmagania i lęki ludzkości. Jakby ta ciemna strona działała jak lustro odbijające nasze zbiorowe cienie. Głęboko odetchnąłem, pozwalając, by ciężar ciemności opadł. Tutaj, w tej niepokojącej otchłani, zacząłem układać fragmenty mojego istnienia. Cienie zdawały się brzęczeć opowieściami nieopowiedzianymi, bajkami o wyborach, poświęceniach i nieustającej pogoni za sensem. To miejsce, mimo swojego mroku, wydawało się dziwnie święte, schronieniem dla lekcji, których jeszcze musiałem się nauczyć. Ale jakie prawdy skrywała ta opustoszała przestrzeń? Nie mogłem pozbyć się uczucia, że jestem na krawędzi zrozumienia czegoś głębokiego, czegoś, co odmieni moją percepcję życia i egzystencji.
W miarę jak podążałem dalej, ciekawość mieszała się z lękiem, a każdy krok prowadził mnie głębiej w nieznane. Już nie byłem tylko gościem, byłem poszukiwaczem, spragnionym mądrości okrytej ciemnością. Co czekało na mnie w tym mrocznym głębinie? Czułem budzące się zmiany na horyzoncie, transformację napędzaną szepcącymi wokół mnie cieniami. Wiedziałem, że moja podróż dopiero się zaczyna. Każdy migot i forma to wskazówka, odsłaniająca tajemnice kryjące się pod powierzchnią istnienia. W samym środku opresyjnych cieni, nagle w moim wnętrzu powstała fala jasności, przecinająca mgłę zamieszania, która otulała moje zmysły. Było tak, jakby zasłona została podniesiona, odsłaniając zaskakujące prawdy o istnieniu, które umknęły mi przez tak długi czas. Gdy zaglądałem głębiej w tę przeraźliwą krainę, ujrzałem wizję moralnych konsekwencji spiralnie rozwijających się jak nici splecione w ogromnym gobelinie. Każda nić reprezentowała wybór dokonany przez ludzkość. Każda decyzja misternie wpleciona w tkaninę naszych wspólnych zmagań. Czułem ciężar tych wyborów naciskającego na mnie, każdy z nich echem niosącym głębokie znaczenie. To był wyraźne przypomnienie, że każde działanie, niezależnie od tego, jak wydaje się nieznaczące, odbija się przez czas, wpływając na życie w sposób, którego wcześniej nie rozumiałem. Nagle narracje, które skonstruowałem wokół życia i śmierci, zaczęły się rozpadać, odsłaniając pilną prawdę, która domagała się konfrontacji. W głębinach rozpaczy jasność stała się moim przewodnikiem, uświadomiłem sobie, czując intensywną chęć przyjęcia tego nowego zrozumienia. Chociaż wielu unika mrocznych aspektów naszego istnienia, tutaj, w samym sercu ciemności, leżały potężne lekcje. Lekcje często zasłonięte przez strach i zaprzeczenie. Miałem być świadkiem nie tylko surowej rzeczywistości życia, ale także oświecającej mocy świadomości, zrozumienia, które niosło ze sobą okropne piękno. Byłem świadkiem zmagań, z którymi tak wiele osób musiało się zmierzyć. Każde pęknięcie wyboru brzmiało jak daleki echo, przypominając mi, że wszyscy jesteśmy połączeni drogami, które wybieramy. I mimo to, gdy ta prawda zyskała u mnie przewagę, nie mogłem pozbyć się niepokoju, który osiadł we mnie jak migocząca świeca w burzy. Jakie moralne konsekwencje spotkają mnie, gdy skonfrontuję się z tymi prawdami? Pytania drążyły krawędzie mojego umysłu, a napięcie przenikało samą tkankę mojej świadomości. Kiedy wizje się rozwijały, dostrzegałem powiązane ze sobą życia, przejmujące wybory oraz różnorodne odcienie dobra i zła. Im głębiej zanurzałem się w te myśli, tym bardziej obciążenie własnych decyzji stawało się wszechobecne. Ciężar, którego nie mogłem ani zignorować, ani uniknąć. Przygotuj się na konfrontację z własnym rozumieniem życia i śmierci, pomyślałem, czując, jak mroczne przeczucie łączy się z determinacją. Te objawienia nie były przeznaczone tylko dla mnie. Miały implikacje, które sięgały poza moje osobiste doświadczenie, docierając do serc wszystkich, którzy odważyli się rozważać dręczący widmo istnienia. Z każdym instynktem krzyczącym, by uciekać, stałem na straży w obliczu nadchodzącej burzy, wiedząc, że przyjęcie tej głębokiej świadomości było jedyną drogą naprzód. W cieniach czekał byt, który znał moje najciemniejsze lęki.
Gdy poczułem zimny powiew powietrza wokół siebie, wyłoniła się potężna postać, rzucająca długi, złowieszczy cień. Jej sama obecność była dusząca, wzbudzając uczucie grozy, które drążyło moje wnętrzności. Chciałem odwrócić wzrok, cofnąć się w bezpieczne ramiona ignorancji, ale byłem sparaliżowany. Coś głęboko we mnie wiedziało, że to spotkanie było nieuniknione. Stanąłem twarzą w twarz z siłą natury, bytem, który ucieleśniał autorytet i niepokojące zrozumienie rzeczywistości, której tak desperacko starałem się unikać. W chwili, gdy się zbliżył, fala emocji uderzyła w mnie, gęsta i nieustępliwa. To nie była zwykła istota. Komunikowała się nie słowami, lecz uczuciami, ogarniającymi nurtami wiedzy, które przenikały zasłonę mojej duszy. To tak, jakby każdy lęk, który skrywałem, był wystawiony na pokaz, odsłonięty przed tą mroczną postacią, by mogła go ocenić. Czułem się odkryty. Ciężar moich wyborów przygniatał mnie jak kotwica, wciągając w głębiny, które nigdy nie sądziłem, że będę musiał zmierzyć. W tej przestrzeni byt pokazał mi fragmenty mojego życia. Momenty, w których wybrałem wygodę ponad przekonania, gdzie łatwa droga przyćmiewała tę, która mogła prowadzić do wzrostu. Każde przypomnienie rozwijało się jak delikatna nitka, splatając razem gobelin mojego istnienia, który ukazywał złożoność wyboru, moralności i natury samego zła. Zostałem zmuszony do uznania, że każda decyzja rozbrzmiewa poza naszym zrozumieniem, falując w tkance rzeczywistości, wpływając na życia niewidoczne i wybory, które dopiero nadejdą. W miarę jak zmagałem się z tą rzeczywistością, zrozumiałem, że moja dusza nie jest odosobnionym naczyniem. Zamiast tego moje istnienie było nierozerwalnie powiązane z otaczającym mnie światem. Intencją tej istoty nie było potępienie, lecz oświecenie, wzywając mnie do obudzenia się do głębokich odpowiedzialności, które towarzyszą każdemu wyborowi, jaki podejmujemy. Czułem pilność jej niesłyszanych ostrzeżeń, jakby zbiorowe bicie serca ludzkości biło pod powierzchnią, błagając o uznanie. Jednak równie szybko, jak pojawiły się te wnioski, niepewność przybrała ogromne rozmiary. Czułem ciężar odpowiedzialności osiadający głęboko w moich kościach, a pytania bezustannie krążyły w mojej głowie. Jakie złowrogie prawdy ujawni ta istota? Czy będę w stanie unieść ciężar wiedzy, która nadejdzie? Otaczająca mnie ciemność wydawała się pogłębiać. Stawki rosły w miarę, jak przygotowywałem się na objawienia, które czekały. Byłem gotów na nieuchronne, bo jeśli czegoś się nauczyłem, to tego, że najciemniejsze cienie często odsłaniają najgłębsze światło. Gdy istota zbliżała się, mogłem poczuć, jak zimne poczucie pilności ogarnia przestrzeń wokół mnie.
Jej spojrzenie przenikało przez warstwy mojego istnienia, sięgając do głębokiego zbiornika wiedzy. W tej chwili zaczęła odsłaniać prorocze wizje. Żywe sceny tańczące przed moimi oczami w ostrym kontraście do otaczającej mnie ciemności. Byłem świadkiem błysków społecznego chaosu, miasta pochłonięte zamieszkami, społeczności porozdzierane nienawiścią i nieustanny puls zagubienia ogarniający serca wielu. Ale na tym się nie skończyło. Istota ukazała nadchodzący ekologiczny upadek. Lasy ogarnięte płomieniami, wody wznoszące się z furią i krajobrazy przekształcające się w bezlitosne pustynie. Każdy poruszający obraz był jak sztylet w mojej duszy, nieznośny ciężar, naciskający na mnie, błagający, abym zwrócił uwagę na jej ostrzeżenia. Namawiała mnie, bym zrozumiał pilność tych przekazów, ujawniając fragmentaryczne linie czasowe spiralejące z naszej obecnej rzeczywistości, pokazując złowrogie przyszłości, jeśli ludzkość będzie podążać swoją lekkomyślną ścieżką. To, co pokazała mi następnie, mogło zmienić bieg ludzkości. Jak mogło być inaczej? Moje serce zabiło z mieszanką terroru i iskierki nadziei. Czy nadal jest czas, aby uniknąć tego losu? W tych błyskach zamętu dostrzegłem echa znaków ostrzegawczych z naszego świata. Wrzące niezadowolenie, głębokie odłączenie od natury i innych ludzi. Istota komunikowała się nie tylko w obrazach, ale i w uczuciach, wbijając głęboko w moją duszę poczucie odpowiedzialności. Pulsowała z jasnością, która wymagała działania, wzywając mnie do wprowadzenia zmian, do przebudzenia świadomości, zanim będzie za późno. Co jeśli balansujemy na krawędzi nieodwracalnej zmiany? Kiedy wizje się rozwijały, poczułem ogrom prawdy takiej, jaka była, wezwanie do działania, apel samego wszechświata. Chciałem krzyczeć, wstrząsnąć sercami tych wokół mnie, obudzić ich, aby zrozumieli, co naprawdę jest na szali. Jednak w moim umyśle wciąż krążyło głębokie pytanie niczym cień nade mną. Czy zdążę przekazać te wiadomości na czas? Z każdą upływającą chwilą zdawałem sobie sprawę z wagi dzielenia się tym, co widziałem, lecz ciężar tej odpowiedzialności był większy, niż mogłem sobie wyobrazić. W tym ciemnym uścisku stanąłem twarzą w twarz nie tylko z delikatnymi niciami łączącymi nas wszystkich, ale także z ponurą rzeczywistością naszych wyborów. Ciężar delikatnej równowagi, na której tańczymy, stał się zbyt oczywisty, a ja nie mogłem uciec od przerażającego implikacji, że nasze decyzje dzisiaj kształtują świat jutra. Gdy obrazy wciąż się kręciły, stało się jasne, że coś ważnego musimy zrobić. Każde działanie, które podejmujemy, splata się w tkankę istnienia. To głębokie zrozumienie przytłoczyło mnie, gdy unosiłem się w tym zmierzchowym miejscu między życiem a śmiercią, gdzie każda decyzja, każda emocja i każda chwila stawały się bolesne. Zrozumiałem, znacznie głębiej niż kiedykolwiek wcześniej, że nasze wybory mają wpływ nie tylko na nasze własne życie, ale splatają się z losami tych wokół nas. Każda myśl, każdy szept intencji to jak nici utkane z gobelinu naszej wspólnej rzeczywistości, łącząc się, aby stworzyć złożony wzór podróży ludzkości.
Ciężar tej odpowiedzialności mocno wywierał na mojej duszy, budząc we mnie zarówno przerażenie, jak i podziw. Uświadomiłem sobie, że dzielenie się tymi spostrzeżeniami to nie tylko osobista misja, to wezwanie do zainspirowania innych do spojrzenia poza strach i zrozumienia głębszych prawd istnienia. Zmagając się z mrocznymi prawdami własnego doświadczenia, poczułem impuls, aby rozświetlić te zacienione zakamarki życia, których często unikamy. To w tych cieniach kryją się głębokie spostrzeżenia, czekając na przekształcenie naszego zrozumienia siebie i świata. Odkrywając swoją podróż przez tę ciemną noc, mam nadzieję zachęcić innych do skonfrontowania swoich cieni, aby stać się świadomymi wyborów, które podejmują oraz cichej mocy, jaką te wybory niosą. I tak stawiam przed tobą to wyzwanie. Jak skonfrontujesz swoje mroczne prawdy? Poświęć chwilę, aby zastanowić się nad tym pytaniem. Jakie ukryte części siebie jesteś gotów zaakceptować? To nie jest jedynie intelektualne ćwiczenie. To kluczowy krok w podróży osobistej ewolucji. Gdy stawiamy czoła naszym mrocznym aspektom, odzyskujemy swoją moc. Dzielenie się swoimi myślami w komentarzach może zapoczątkować rozmowę, w której wszyscy wspieramy się nawzajem w tej radykalnej eksploracji samego siebie. W tej społeczności możemy wspólnie badać wybory, które podejmujemy i prawdę, która leży pod powierzchnią naszego życia. Kiedy myślę o swoich doświadczeniach, jednym myśl pozostaje ze mną. Czy moje doświadczenie może być wezwaniem do przebudzenia? Zaproszeniem dla nas wszystkich, aby objąć naszą wzajemną powiązanie, uświadomić sobie wagę naszych działań i cienie wewnętrzne. Każdy z nas odgrywa rolę w tym wielkim gobelinie, a poprzez przebudzenie do własnych prawd możemy oświetlić drogę dla innych. Ta podróż nie należy wyłącznie do mnie. Należy do każdego, kto pragnie zrozumienia i połączenia wykraczającego poza powierzchowne aspekty istnienia. Jeśli te spostrzeżenia z Tobą rezonują, daj proszę temu filmowi kciuka w górę i podziel się nim z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Dołącz do naszej społeczności, gdy będziemy dalej odkrywać tajemnice życia razem. Dziękuję za to, że dołączyłeś do mnie w tej podróży. Do następnego razu. Bądź ciekawy i wciąż szukaj prawdy.